Halo, halo, dzień dobry, witam serdecznie. Witam serdecznie na czytaniu tygodniowym, witam Trygon Ziemski i zapraszam osoby spod znaku byka. Zaczynamy od osób spod znaku byka. Robimy czytanie tygodniowe od 14 do 20 października bieżącego roku. Zapraszam zodiakalne byki, osoby spod znaku byka. Zobaczymy sobie tutaj zaraz, co ten tydzień chcę Wam pokazać, jak ta energia będzie wyglądać tego tygodnia. Zapraszam serdecznie osoby spod znaku byka. Czytanie dla zodiakalnych byków na nadchodzący tydzień. No. Już, moi drodzy, Wam opowiadam, co ja tutaj widzę. Tak? Moi drodzy, wchodzicie z energią w ten tydzień takiego blokowania się emocjonalnego. Jesteście zawieszeni, nie wiecie co dalej. Jesteście odcięci, odcięci od bliskich, odcięci od ludzi, odcięci od świata. Tak ogólnie, tak w przenośni, tak? Jakaś taka no oziębłość emocjonalna jest, tak, no macie brak tego uczucia, brak tej miłości, no zamykacie się w sobie, jakieś macie, jesteście po trudnych doświadczeniach życiowych, jakieś trudności są w waszym życiu, po prostu no borykacie się z jakąś trudnością, moi drodzy, i no blokujecie się emocjonalnie, odcinacie się, tak? W sprawach finansowych, no duże rozczarowanie, duże rozczarowanie, macie brak tych finansów, dużo wydatków, mało przepływu, trudności w pracy, niektórzy z Was mogą pracy nie mieć, nie macie tej płynności stałej, macie smutek na finansach, jesteście smutni, ktoś Wam coś ofiarowywuje, ktoś Wam chce dać, ktoś Wam wyciąga pomocną dłoń, ktoś Wam proponuje Wam pomoc w znalezieniu pracy, coś Wam proponuje, Wy tego nie widzicie, bo Wy jesteście w rozterce, Wy jesteście w apatii, Wy tego nie widzicie. Problemy na finansach są, moi drodzy. W relacjach z bliskimi dużo fantazjujecie, dużo chcielibyście naraz, no dużo możliwości, no jest dużo tych możliwości, ale nie wiecie co wybrać, nie wiecie co wybrać. Wy po prostu, wy musicie medytować, wy musicie afirmować, wy sobie afirmujcie pozytywne myśli, wy się nastawcie pozytywnie do życia, wy zamknijcie przeszłość. Przyszłości, moi drodzy, jeszcze nie ma. Jesteście tu i teraz, jest teraźniejszość, jest ta rzeczywistość tu i teraz. Wchodźcie na wyższe wibracje, żyjcie tu i teraz, odetnijcie przeszłość, nie myślcie o przyszłości, żyjcie tu i teraz. Po prostu macie dużo możliwości, macie możliwość wyjazdu, macie możliwość nowej pracy, macie możliwość nowej relacji w związku, macie możliwość poprawy relacji w rodzinie, ale wy nie wiecie, co zrobić, wy macie galimatias, wy macie kogiel, mogiel w głowie, wy nie wiecie, co zrobić, moje kochane byczki, wy jesteście w trudnej życiowej sytuacji, tak? Ale Co mogę Wam powiedzieć? Będzie Wam bardzo utrudniać rozpacz, jakieś stany takie podchodzące pod depresję, takie... Nie możecie się z czymś pogodzić. W tym tygodniu będzie to Wam utrudniać bardzo. Wy się nie możecie pogodzić ze stratą czegoś, ze stratą kogoś, ze stratą, nie wiem, kogoś ze związku, ze stratą przyjaciela, przyjaciółki, ze stratą jakiejś rzeczy Wam bardzo ważnej, ze stratą domu, samochodu, no nie wiem, no czegokolwiek, ze stratą pracy. Wy się nie możecie z czymś, moi drodzy, pogodzić. Wy nie możecie tej bariery przeskoczyć na ten wyższy poziom, bo wy cały czas jesteście w tej energii, tej rozpaczy i to będzie Wam utrudniać, moi drodzy. Ale co od Was odchodzi? Odchodzi od Was w tym tygodniu. Wy definitywnie zamykacie ten rozdział, gdzie... Co ja mogę Wam tu powiedzieć? Jest ta blokada na tych pieniądzach, jest u Was ta blokada, jest takie poczucie nędzy, kryzysu, no jest takie trudne czytanie. No nie mogę Wam inaczej powiedzieć, bo ja tak tutaj widzę, moi drodzy, no nie obrażajcie się za to, ale Wy z tego będziecie wychodzić. Jest światełko w tunelu, jest ta nadzieja, głowa do góry, będzie fajnie. Wy z tego będziecie wychodzić, z tej nędzy, takiego poczucia kryzysu, tego zablokowania tych pieniędzy. Wy gdzieś macie te pieniądze, ale Wy nie możecie ich wyciągnąć, Wy nie możecie ich wziąć, one są gdzieś zablokowane. I wiecie co? I przychodzą do Was te pieniądze, przychodzą do Was te nowe możliwości, dobre wiadomości, przychodzą do Was, moi drodzy, przychodzi do Was ten sukces, czyli będzie dobrze, będzie dobrze. Te finanse, te pieniądze, Wy je odzyskacie, Wy je uzyskacie, Wy je dostaniecie. Jeżeli staracie się o pracę, przychodzi to do Was. Jest fajnie, jest pozytywnie, przychodzą wiadomości od dzieci na temat Waszych dzieci. Będzie fajnie, będzie ok, przychodzi wiadomość na temat jakiejś zmiany w Waszym życiu, pozytywnej zmiany. Wy się ockniecie, Wy się podniesiecie do góry, będzie fajnie, będzie pozytywnie, moi drodzy. Dużo wiadomości Was czeka w tym tygodniu, intensywna komunikacja, natłok informacji. Będziecie Wy się z kimś komunikować, będziecie do kogoś dzwonić, będziecie wymieniać się informacjami, będzie ktoś do Was. Duża, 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 duża komunikacja i szybkość działania. Duże, duże zmiany Was będą czekać, szybkość, nagłość działania. Moi drodzy, karta dla Was jest taka rady. Po prostu nie fantazjujcie. Działajcie uczciwie. Działajcie uczciwie, nie fantazjujcie za bardzo, nie kłamcie. Nie kłamcie, bo jeżeli będziecie kłamać, jeżeli będziecie zatajać jakąś prawdę, to będziecie błędnie działać. Będziecie błędnie działać. Po prostu rada jest dla Was taka.
Działajcie mądrze, działajcie fajnie, ruszcie intuicją, pomyślcie, zastanówcie się, a przyjdzie Wam po prostu, wpadniecie na jakiś pomysł zmiany w Waszym życiu, tak? Ruszcie intuicję, zastanówcie się, przemyślcie, nie działajcie po prostu, nie działajcie w ukryciu, nie działajcie w ukryciu, ruszcie intuicję i przyjdzie Wam jakaś odpowiedź na Wasze nurtujące wydarzenia, sytuacje i problemy. Wylosuję dla Was jeszcze kartę opiekuńczą dla Was, moi drodzy. Opiekuńcza karta dla osób pod znaku byka. Spokój. Zapanuj nad chaosem. Przyjmij ze spokojem fakt, że nie znasz odpowiedzi na wszystkie pytania. Widzicie, jak karta rady Wam radziła? Ruszcie intuicją, zastanówcie się, przemyślcie, nie działajcie niejasno i tak dalej. Zapanujcie nad chaosem, macie straszny chaos w głowie. Zostawiam to dla Was do Waszego przemyślenia. Pozdrawiam Was gorąco i serdecznie. Piszcie, komentujcie, jeżeli ktoś odnalazł się w tej historii, ma taką sytuację życiową, to czytanie jest dla Ciebie, było dla Ciebie, było dla Was. Proszę, napiszcie mi krótką wiadomość. Pozdrawiam Was gorąco i serdecznie. To jest czytanie ogólne, więc na pewno nie dla każdego, tak? A teraz zapraszam osoby spod znaku Panny. Zapraszam zodiakalne Panny na czytanie tygodniowe. Zapraszam zodiakalne Panny na czytanie tygodniowe od 14 do 20 października bieżącego roku. Zodiakalne Panny, osoby spod znaku Panny na czytanie tygodniowe. Pokażcie karty dla zodiakalnych panien, dla osób spod znaku Panny. Pokażcie karty, co będzie czekać osoby spod znaku Panny w nadchodzącym nowym tygodniu. Moi drodzy, już Wam mówię, moi drodzy, Wam tydzień zapowiada się fajnie, fajnie. Jeżeli chodzi o sprawy finansowe, jakiś sukces fajny, sukces materialny, możecie gdzieś wyjechać, możecie dostać propozycję pracy. Moi drodzy, no znajdziecie swoje miejsce w życiu, znajdziecie swoje miejsce w życiu w tym tygodniu, będziecie szczęśliwi, będziecie radośni, odkryjecie sens swojego życia, takie swoje wartości, taką dojrzałość, no bardzo fajna, pozytywna energia. Świat będzie stawał dla Was otworem, dosłownie, dosłownie świat będzie stawał dla Was otworem, moi drodzy. W sprawach finansowych tu jak najbardziej możecie dostać propozycję pracy, możecie zostać zaproszeni do jakiejś pracy, może Was czekać wyjazd, możecie wyjechać gdzieś za granicę, możecie równie dobrze polecieć samolotem do tej pracy gdzieś za granicę, możecie na jakąś wyspę polecieć, do Wielkiej Brytanii, do Irlandii, do Szwecji, do Norwegii, do Finlandii, no gdziekolwiek, tak, gdziekolwiek. Macie propozycję pracy, fajna, dobra atmosfera będzie w pracy, jakieś takie, no, przegabywanie tego problemu, nowe możliwości, super fajnie, bardzo, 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 bardzo pozytywnie, tak? Moi drodzy, w relacjach z innymi ludźmi, w uczuciach i tak dalej, fajnie jest tutaj fajnie, jest tutaj energia wymienna, jest fajna, dobra atmosfera, ludzie Was uważają za fajnych, pracowitych, odpowiedzialnych, tak. Co tutaj mogę jeszcze powiedzieć? Jeżeli ktoś z Was jakieś miał egzaminy, no to fajnie, pozytywnie te egzaminy zda. W uczuciach jest fajnie, jest uznanie, jest spokój, jest stabilizacja, jest ok, jest ok, jest ok. W utrudnieniu, moi drodzy, w utrudnieniu, co Wy tu w utrudnieniu macie? Troszeczkę jakiś taki niepokój emocjonalny będzie Wam w tym tygodniu towarzyszył i to będzie Wam utrudniać. Niepokój emocjonalny, będziecie się zastanawiać, no czy wyjechać, czy nie wyjechać, czy zmienić pracę, czy nie zmienić pracy. Będziecie się po prostu zastanawiać, to będzie Wam troszkę utrudniać. Dla innych znów osób, którzy borykają się z trudnościami związkowymi, z trudnościami, z boleściami miłosnymi, moi drodzy, to tutaj niektórzy z Was mogą spotkać się z miłością bez wzajemności, tak? Ta miłość może być bez wzajemności, nie może być tak, że utrudniać Wam będzie nieodwzajemniona miłość, tak? Tak tutaj może być. Co tutaj jeszcze mogę Wam powiedzieć? Chcecie bardzo tych zmian w życiu, zmian na lepsze i tutaj ta energia jest w utrudnieniu, bo Wy się nad czymś zastanawiacie, moi drodzy, ale co Wy odetniecie w tym tygodniu? Niektórzy z Was mogli zaciągnąć wcześniej jakiś kredyt, pożyczkę, jakieś zobowiązanie mieć finansowe i w tym tygodniu to będzie od Was odchodzić. Wy to spłacicie, rozwiążecie to i te problemy z kredytami, z jakimiś tam długami, z tymi zobowiązaniami finansowymi, to będzie od Was odchodzić, będziecie to odcinać bardzo fajnie. Tutaj jeszcze karta Wam zaleca, że inni znów, jeżeli chcieliby swoją sytuację finansową zmienić i jakiś brać kredyt, coś kupić na kredyt, to karty Was ostrzegają, nie róbcie tego, nie róbcie tego, nie, nie róbcie tego, wstrzymajcie się, zastanówcie się, spróbujcie jakoś w inny sposób się spieniężyć, gdzieś, no nie wiem, pomyślcie, zastanówcie się, ale nie wchodźcie w kredyt. Moi drodzy, Fajny czas na zmiany w rodzinie do Was przychodzi. Fajna energia zmiany w rodzinie. Będziecie się odwiedzać nawzajem z członkami rodziny. Ktoś może Was w tym tygodniu odwiedzić. Ktoś, kogo dawno nie widzieliście. Ktoś, kto bliski jest Waszemu sercu. Ktoś, kto jest z Waszej rodziny, takiej dalszej rodziny, tak? Równie dobrze może to być tak, że Wy gdzieś pojedziecie i Wy kogoś odwiedzicie. Fajna, fajna, super fajna energia. Energia bardzo fajna, energia prorodzinna. Co tutaj jeszcze? Przychodzi do Was stabilizacja materialna dzięki swojej pracy, ciężkiej pracy, dzięki jakimś fajnym nowym pomysłom, które gdzieś tam wdrożyliście, to zaowocowało, będziecie mieli fajną stabilizację materialną, bardzo fajna energia. Niektórzy z Was również będą cieszyć się z finansów, bo odziedziczą jakiś spadek, tak? Może tak być, że odziedziczą jakiś spadek, będą się z tego cieszyć. Moi drodzy, co do Was przychodzi? Przychodzi do Was taka fajna energia pustelnika, która mówi o tym, że będziecie rozwijać się pod względem duchowym, będziecie tak mentalnie się fajnie rozwijać, będziecie wchodzić w głąb siebie, będziecie po prostu medytować, będziecie poszukiwać prawdy o sobie, o sensie swojego życia, o sensie istnienia. No bardzo fajna, fajna energia, energia, która mówi o czymś takim, że będziecie pracować nad sobą, będziecie przebywać sami ze sobą po to, żeby jakieś fajne, fajne wnioski wyciągać w życiu i żeby fajnie kroczyć, podejmować mądre, fajne decyzje, dużo mądrości, dużo mądrości będzie Was czekać w tym tygodniu, dużo działania, dużo nowych możliwości, duża komunikacja, dużo po prostu rozmawiania, dzwonienia, pisania do siebie. No fajne początki, fajne początki. Moi drodzy, nie wchodźcie, karta Wam radzi, nie wchodźcie w jakieś niedomówienia, w kłamstewka, w jakieś takie przebiegłości. Odrzucajcie tą energię kłamstewek, przebiegłości. Odrzucajcie to, nie wchodźcie w to. Tak, stąpajcie trzeźwo po ziemi, działajcie, idźcie naprzód, bądźcie odważni. Karty Wam sprzyjają, tydzień zapowiada się bardzo fajnie. Opiekuńczą kartę dla Was wylosuję. Poproszę o opiekuńczą kartę dla osób spod znaku Panny. Poproszę o opiekuńczą kartę dla osób spod znaku Panny. Błogosławieństwo. Bądź wdzięczny za to, co masz. Wdzięczne serce wzbudza więcej radości, miłości i powodzenia. Widzicie, wy macie fajną, moi drodzy, sytuację w życiu. Akurat w tym tygodniu, tak? Ten tydzień zapowiada się dla Was fajny. Bądźcie wdzięczni, radujcie się z tego i cieszcie się. Bardzo fajne Fajna karta, karta naprawdę taka fajna do przemyślenia, do wyciągnięcia fajnych, pozytywnych wniosków. Moi drodzy, pozdrawiam Was gorąco i serdecznie. Jeżeli ktoś odnalazł się w tym czytaniu, proszę o krótką wiadomość, będzie mnie to bardzo cieszyć, że dla kogokolwiek to czytanie było, tak? Dziękuję Wam bardzo, pozdrawiam, do usłyszenia, pa! A teraz zapraszam osoby spod znaku Koziorożca. Zapraszam zodiakalne koziorożce na czytanie tygodniowe od 14 do 20 października 2019 roku. Zapraszam zodiakalne koziorożce na czytanie tygodniowe. Czytanie dla koziorożców. Pokażcie karty. Ja tylko zerknę, czy to się nagrywa. Tak, nagrywa się. Dobrze, witam serdecznie zodiakalne koziorożce i zobaczymy sobie, co ten tydzień chce pokazać osobom spod znaku koziorożca. Moi drodzy, już Wam opowiadam, dobrze? Moi drodzy, wchodzicie w ten tydzień z taką fajną energią twórczości. Jeżeli to jest czytanie dla pań, słuchają mnie panie, to panie będą taką w sobie pewność siebie odkrywać, kobiecość, taką niezależność, no super, super fajna energia. Energia mówiąca o swoim rozwoju osobistym, o swojej kobiecości, o odkrywaniu kobiecości, o byciu mamą, tak? Niektóre z Was, drogie panie, możecie zajść w ciąży, tak? Możecie się z tej ciąży bardzo cieszyć. Inne mogą po prostu cieszyć się z dzieciątka, bo w tym tygodniu może być rozwiązanie tej ciąży, tak? Moi drodzy, tak to wygląda. Jeżeli jest czytanie dla panów, słuchają mnie panowie, to panowie będą w takiej fajnej energii, energii takiej pozytywnej, energii pewności siebie. Będą po prostu darzyć uczuciem swoje partnerki. No bardzo fajna, fajna, pozytywna energia tutaj się zapowiada. Fajne, takie fajne początki, pozytywne początki. W sprawach finansowych bezpieczeństwo jest finansowe. Macie stabilizację finansową, Wy, drogie koziorożce. Jeżeli są to panie, to panie są zadowolone ze swojej pracy, to są panie na stanowisku, panie, które mogą zajmować się sprawą taką, no mniejsza z tym, w każdym bądź razie bezpieczeństwo finansowe jest, stabilizacja jest, jesteście bardzo przywiązani do wygód, do dobrobytu, dogadzacie sobie, macie tą stabilizację, jest wszystko fajnie, jest wszystko ok. Oby tak dalej było, tak? Moi drodzy, jeżeli chodzi o relacje z bliskimi, ze znajomymi, tak zwane te kontakty międzyludzkie, te relacje międzyludzkie, moi drodzy, jakaś tu zmienność jest, jakieś tu podejmowanie decyzji jest, jakaś tu chwiejność jest w czymś. I teraz nie wiem, czy Ja tu bardziej widzę taką energię, gdzie Wy się będziecie zastanawiać, poniekąd macie tą stabilizację finansową, ale Wy się możecie zastanawiać nad podjęciem decyzji o jakimś kredycie. Wy będziecie może chcieli jakiś kredyt podjąć albo kupić coś na kredyt. I tutaj karty Wam mówią, żebyście nie za bardzo, to nie jest sprzyjający czas, to nie jest czas dla Was, żebyście Wy wchodzili w tą energię kupywania czegoś na kredyt bądź brania kredytu. Tutaj karty bardziej mówią, żebyście zachowali tą równowagę finansową, którą teraz macie, tą stabilizację finansową, żebyście bardzo rozważnie podchodzili do pieniędzy, tak? Tak to się tu pokazuje. Natomiast jeżeli chodzi o relacje związkowe, to zachowajcie równowagę w związku, dawajcie dużo od siebie, nie oczekujcie tylko nic w zamian, po prostu może inaczej. Zachowajcie tą równowagę, wydawajcie dużo od siebie partnerowi, partnerce, oczekujcie to samo, niech ta równowaga będzie, niech ta wymiana energii będzie i będzie fajnie, będzie ok, tak? Jakieś takie zmiany, po prostu dokonajcie zmian w partnerstwie, tak? Wdrożcie jakieś takie, nie wiem, wyjdźcie gdzieś, pójdźcie gdzieś, pójdźcie do kina, pójdźcie na fajną, romantyczną kolację, no gdziekolwiek. No po prostu dokonajcie zmian w rodzinie, dokonajcie zmian w rodzinie, coś zmieńcie, coś zmieńcie w rodzinie, coś zmieńcie w związku, będzie ta równowaga wtedy zachowana. Dajcie dużo od siebie. Moi drodzy, w utrudnieniu macie troszeczkę wasze zdrowie pod względem psychicznym, tak troszeczkę będzie Wam w utrudnieniu, bo jakieś takie macie, zastanawiacie się nad czymś, gdybacie nad czymś, jakieś takie sprawy z przeszłości mogą powracać, troszeczkę może boicie się o te sprawy finansowe, choć ta stabilizacja jest, ale gdzieś się boicie o te sprawy finansowe, może faktycznie po głowie Wam chodzi ten kredyt, coś kupienie na ten kredyt. No i gdzieś tutaj w utrudnieniu jest taka ta energia, że no może bym ten kredyt wziął, wzięła, ale jak stracę pracę, no to co wtedy, jak ja to będę spłacać i tak dalej, i tak dalej. To jest w utrudnieniu, moi drodzy. Tak to się tu pokazuje. Natomiast no co będziecie odcinać, tak? Co będziecie odcinać? Na pewno podejmiecie jakąś decyzję. Do tej pory macie jakieś trudności w podjęciu decyzji. Gdzieś tak poprzez to, że nie wiecie, co macie począć, jaką decyzję macie podjąć, to tak ta cierpliwość też u Was cierpi, tak? Macie brak tej cierpliwości, tak?
I rozpamiętujecie przeszłość, zastanawiacie się nad tym, co było kiedyś. Też bardzo rozmyślacie o przyszłości, co będzie Was czekać w przyszłości, jak ta przyszłość będzie u Was wyglądać i tak naprawdę tracicie kontakt, tracicie kontrolę nad teraźniejszością, nad tym, co macie teraz, nad tym, po prostu tak, przeszłości nie ma, przyszłości jeszcze nie ma, wy żyjecie tu i teraz, ale wy żyjecie bardziej przeszłością i przyszłością, a nie żyjecie tu i teraz, nie kontrolujecie tej teraźniejszości i wy to będziecie odcinać, moi drodzy. Wy do takiego wniosku dojdziecie, że wy to odetniecie, moi drodzy, i wy zdacie sobie sprawę, że przeszłe sprawy trzeba zamknąć, przyszłości jeszcze nie ma. Trzeba po prostu pożyć tu i teraz, zastanowić się nad sensem życia tu i teraz i to będziecie wy w tym tygodniu robić. Moi drodzy, troszeczkę jeszcze jakiegoś żalu w was będzie, troszeczkę jeszcze jakiegoś smutku w was będzie, tak? Bo jeszcze gdzieś ta przeszłość na was ciąży, gdzieś jakieś sprawy, nie wiem, o co tu chodzi, coś za wami się wlecze, ciągnie z tej przeszłości i to będzie wam utrudniać. Ale wiecie co? Karty wam pokazują, że przychodzi do was taka energia, żebyście wy pobyli sami. Wy musicie się zastanowić, wy musicie przemyśleć swoje dalsze życie, dalsze postępowanie. Wy musicie wyciągnąć wnioski z tych doświadczeń z przeszłości po to, żeby wam się wiodło teraz, tu i teraz lepiej. I wy to zrobicie. Wy przeanalizujecie swoje życie. Wy po prostu potrzebujecie pobyć samemu. Wy musicie wejść w głąb siebie, wy musicie przemedytować, uspokoić umysł, wyciszyć emocje. I wy, moi drodzy, jak najbardziej to zrobicie w tym tygodniu. To do was przychodzi. I karta rady dla was jest taka, jeżeli jest jakaś wspaniała, dobra duszyczka, która chce wam pomóc, wasz dobry przyjaciel, wyciągnijcie tą dłoń pomocną, tak? Proście o tą pomoc, nie wstydźcie się, nie bójcie się. Natomiast jeżeli jest odwrotność sytuacji i ktoś z waszych bliskich jest w takiej energii, gdzie potrzebuje waszej pomocy, wyciągnijcie tą dłoń, pomóżcie temu komuś. Moi drodzy, najogólniej w świecie rada dla was jest taka, działajcie, pogódźcie się z przeszłością. Widzicie, jak tutaj któraś karta z rzędu w tym waszym rozkładzie mówi o tym, że żyjecie za bardzo przeszłością. Pogódźcie się z tą przeszłością, podejdźcie dojrzale do sytuacji, dojrzale do sprawy, emocjonalną dojrzałość w sobie odkryjcie i działajcie, idźcie naprzód, realizujcie swoje zamierzenia i swoje plany, moi drodzy. Wylosuję dla Was jeszcze przesłanie opiekuńczych kart. Wylosuję dla Was jeszcze opiekuńczą kartę. Poproszę o opiekuńczą kartę dla osób spod znaku Koziorożca. Poproszę o opiekuńczą kartę dla osób spod znaku Koziorożca.
Świadomość. Umacniaj świadomość chwili obecnej. Sens życia, który poszukujesz, tkwi w teraźniejszości. No proszę bardzo. No chyba lepszej karty nie trzeba było wylosować, tak? Odetnijcie przeszłość, nie myślcie jeszcze przyszłością. Sens życia jest tu i teraz, w waszej teraźniejszości. Tu i teraz, w waszej teraźniejszości. Powtórzyłam to jeszcze raz, moi drodzy. Wyciągnijcie sami z tego wnioski i przemyślcie to. Ja Was pozdrawiam bardzo gorąco i bardzo serdecznie i proszę o komentarze. Jeżeli dla kogoś to czytanie było, proszę o małą wiadomość, bardzo mnie to ucieszy. Pozdrawiam Was, do usłyszenia, pa!